W dzisiejszym odcinku.
No i super. Oczy mu odpadły. <laughs> Mogę? Mogę wziąć oko? <laughs> Rzucić nim. Ja pierdzielę, gra roku, nie? Moi drodzy, retro FPS-ów, zwłaszcza w mrocznych klimatach grozy czy horroru, jest naprawdę mnóstwo ostatnio. Wychodzi ich coraz więcej i wiele pod pieczą 3D Realms, czyli kultowego już studia, które dzisiaj służy za wydawcę takim właśnie niezależnym tytułom, jakim na przykład jest CULTIC. Moi drodzy, retro gry mają w moim serduszku szczególne miejsce, dlatego dzisiaj chciałbym w ramach jednego odcinka zaprezentować wam właśnie ten tytuł, do którego dodatkowo kupiłem dla was kopię, więc jeżeli chcielibyście zdobyć ten tytuł na Steamie, zostawcie po sobie kciuka w górę, a w komentarzu napiszcie, jaki starszy FPS jest waszym ulubionym. Jestem ciekaw, ile padnie Turoków, ile Wolfensteinów 3D, ile Doomów, Quake'ów, Unrealów. Kto wie, może ktoś napisze Kingpin, na którego remake strasznie czekam. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten krótki odcinek będzie się wam podobał, zwłaszcza że niebawem wyjątkowe premiery na kanale, a tymczasem bez zbędnego gadania, zacznijmy nową grę. 3D Realms prezentują. Zobaczcie, jak dużo retro FPS-ów ma niesamowity klimat i tak bawią się kamerą. A jak dużo współczesnych gier stara się być troszkę... No nie wiem, mam wrażenie, że niezależne tytuły są niekiedy bardziej artystyczne. Oczywiście w ogromnym studiu będą ludzie, którzy są od tego ekspertami, ale no przecież te sceny tutaj są obłędne. Kurde, one są obłędne. A nam przyjdzie walczyć z tajemniczym kultem, nie mogę się doczekać. Ja nie mogę się doczekać. To będzie piękne. O rany. Są i me ręce, ja cię kręcę. Co to jest o to? Nie mam pojęcia. No dobra. Access your weapon wheel. Kurde bele. Przecież to będzie genialne. <laughs> Już od samego, ja nie wiem, samego patrzenia mam po prostu ciary, nie? Taka radocha, ja pierdykam. To są trupy, tak? Mam strasznie duży field of view. Domyślny był 90. No i wygląda to lepiej, nie? Nie uważacie?
He's dead. Mogę pisać na maszynie. Czy ja coś podniosłem? Tak. O kurde bele. Wziął i się rozpadł, okej. Amunicja. W kibelku coś jest? Nie. A możemy spuścić wodę jednak. Czym są te piguły? Nie mam pojęcia, czy żeby HP. A coś tam kryje? Nie mam pojęcia. O, shit. O kurde. Dzień dobry. No i super. Oczy mu odpadły. <laughs> Mogę? Mogę wziąć oko? <laughs> Rzucić nim. Ja pierdzielę, gra roku, nie? No dobra. Dobra. Dynamit, super. Zupełnie jak Blood. O kurde, mogę ślizg robić, ale jaja. Jestem ciekaw, jak się dostać do tego. Drzwi utknęły, a gdyby im pomóc trochę? Oj. Nie, ale możemy zrobić tak. O kurde, ale jaja. Nie taki był mój plan, ale wyszło całkiem spoko. Weapon parts. Okej, innymi słowy możemy zbudować broń z tego. To nieźle. Wybacz, ci przeszkodziłem, koleś. No kurde, ile możesz przyjąć, gościu? Found a hatchet, super. Nie wierzę. Przyjął tyle na klatę. Kosmos. Amunicja. Armor plate. Uuu. Teraz możemy chyba HP podnieść, nie? Leżało to, ale chyba już podniosłem. Trochę amunicji. Puśćmy wodę, żeby nie było. Idziemy tutaj. Dzień doberek. Chciałbyś, koleś. Chciałbyś. Dobra, mamy checkpoint. Nikogo tu nie ma.
Okej. Nie wiem, czemu to miało służyć, ale niech ci będzie, gro. Krzesłem go. Dobra. Niech ci będzie. Czemu tutaj wszedłem? Tu coś musi być. Nie wiem jeszcze co, ale coś musi być. Jak nic. Naprawdę nic się tu nie kryje? Coś mi tu nie pasi. Coś mnie w konia robił chyba. O kurde. Ktoś oberwał? Ktoś tak. Bingo. Ależ przyjemnie, nie? Upgrade. O kurde. Dobra. Większe obrażenie będzie zadawać, super. Czyli po to są weapon parts, okej. Apteczka. I to otwieramy. Zanim tu przybiegną, a pewnie przybiegną zaraz, sprawdzę to. Kurde, bo to ma taki klimat. Armory. Tu się nie da wyskoczyć. Nie mam pojęcia. Mam jeszcze, tak? Nie mam. Fuck. Wysadziłbym te drzwi, ale wybuchły chyba jak wybuchał tutaj dynamit, nie? Tak mi się wydaje. Mogę podnieść tę beczkę? Tak. Nic z tego. Okej. O kurde, gościu. Pyk, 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 pyk. Super. HP. HP. Amunicję byście dali. Christopher Holloway, Private Investigator. Caitlin Sullivan zniknęła. Dobra.
Sru? Może? Niekoniecznie. No 3 naboje mi zostały. W ogóle, kurde, ja się rozstrzelałem, jak gdyby nigdy nic. A to taka bieda, nie? Kaszana trochę. A ty prowadzisz do? Skrót, okej. Nie cieszy mnie to jakoś szczególnie. O, to już mnie cieszy. O kurde, bela. No nie szczególnie. Ajajaj. Tam żeby tam spadło, nie? O. Tadam! O, jesteśmy! Bomba, o kurde bele. Czy wy to widzicie? Mołotowy i szczelba. Tu można zrobić dziurę, prawda? No nic, mamy shotguna. Ja pierdzielę. Masakra. Masakra, już takie gry nie wychodzą. Znaczy wychodzą. <laughs> Retro gierki. A mnie cieszy, że wraca się w ogóle do takich, wiecie, tytułów jak Projekt IGI, bo będzie nowa część. I cieszy mnie to jak cholera, ale trupów ja cię kręcę. More corpses. No. Tam się coś dziwnie świeci. Dlaczego? A, to latarnia nie domaga, okej. Czy niedomagająca latarnia coś kryje? Nie szczególnie. Okej. Kurde, jakie niebo. Stylowa tej gry jest bardzo osobliwa, ale podoba mi się. Naprawdę mi się podoba. Widać, że nie jest zoptymalizowana pod granie w 4K, ale co tam. Czołem! No wiesz co? Wow, zwolnione tempo. Czemu? Miałem zwolnione tempo, ale jaja. Chyba zasadziłem niezłą kulę komuś. No nieźle. Zaraz tam do was przyjdę.
No i okej. Tu nic nie ma dla mnie ciekawego. Jest troszkę armor plates. Serio? To za chwilę, bo tu są rzeczy ukryte. No proszę. Od razu człowiek szczęśliwszy, nie? Teraz można atakować. Genialny retro FPS, naprawdę inaczej tej gry nie można nazwać. Gdzie lecisz, ty paskudo? Noż kurde blaszka, nie umiem wskakiwać na drewniane schodki. No nie wierzę! Pokonały mnie. Dziękuję. Tam idziemy. Czym prędzej. Na dole dość spokojnie, zobaczmy, jak góra wygląda. Przechodziło się kiedyś takie gierki, kurde, i to nałogowo. Okej. To mogę grabnąć. Teraz przyjdziemy. Ciebie podejmę. Tu na górze nic nie kryje się. Oczy się kryją. Łapcie oko. <laughs> Tam pokickało, nie? Ło kurde. No dobra. Wydawać by się mogło, że oberwałem w plecy. To by było dziwne. A tam z daleka już strzela, okej. A ty kryjesz wejście, nie? Jak nic. O właśnie. I puszki z żarciem. Bingo. Pięknie. A wiecie, że Bullet Time w Max Payne'ie dopiero pojawił się w połowie developmentu gry? Z początku miało być tak, że czas zwolniony miał być tylko i wyłącznie kiedy zabito ostatniego wroga na mapie, w sensie na scenie. Trochę jak w filmach Johna Woo, no nie? Natomiast jeżeli chodzi o... Zresztą Johnem Woo było inspirowane Max Payne. Natomiast jeżeli chodzi o samą grę, Scott Miller, kiedy przyjechał do studia, jakby on był odpowiedzialny za wydawanie gry, powiedział, że to jest świetne i muszą zrobić tego więcej. I wtedy, kiedy to dodali, on powiedział, dodajcie jeszcze bicie, żeby ekran był trochę inny, dodajcie bicie serca i będzie idealnie. O kurde, no prawie. Nie wyszło, a to nic.
Jeszcze raz. Tu. Potrzebuję tego. A nie, to jest toporek. O, Jesus Christ. Nie trafiłem. I jak ja tego nie trafiłem? Czy to było koszmarne? Dziękuję. Spacja control, takie klasyczne skakanie w retrogierkach, nie? Znaczy spacja C. A bo ja mam lever action i shotguna. A widzicie? Okej. To za chwilę. Tu wszystko fajnie, a tu mogą być rzeczy jeszcze. A nie, bo tu wylazłem tutaj, okej. No dobra, trudno. Żeby jak najwięcej zobaczyć, nie? Wow, Benz, nie trafiłem. Mamy to. O kurde. Jak się jarają. Ale jaja. Dobra. Ty masz trochę HP. I chyba tyle. Schodzimy na dolną imprezę. Chyba wszyscy szczęśliwi, nie? Stosunkowo. Nieźle. Dobra. Takie kwiatki gro. Dobra. No to lecimy. Yo! Dwie banie za jednym zamachem.
Dobra. Jest nieźle. Jest naprawdę nieźle. Do góry, tak? Skąd do mnie pierze? Nie mam pojęcia. Nie podoba mi się to. Nie wiem, jak się tam dostać. Tam chyba jest. Jak się tam dostać? No bez jaj. Niby tędy? Chyba tak. Nie, nie uderz mnie. Dziękuję. O kurde. Dwa za jednym zamachem. Okej, że coś mi tu wybuchło. No to wesoło. Dziękuję. Nic tu nie kryjecie. To ciebie tak z daleka słyszałem, strzelałeś do mnie. Ucichło chyba wszyscy. Nieźle poszło. Not bad. Not bad at all. Kurde blaszka. Wow. Wysoko. Jakbym stąd się spierdzielił, to bym płakał. Brakuje mi takich gier, ale takich współczesnych, w sensie takich, wiecie, osobliwych klimatach, ale rzeczywiście nie retro. Tam jest jeszcze więcej trupów. To się aż prosi. Albo nie. To co, że niby tam? If you find yourself in the dark, go be your lighter. O kurde. Wesoło. Normalnie horror. Retro horror FPS. No zobaczcie, ja pierdykam. Nie? Może tak. Oj. Podnieś. Widzę te pułapki. O, klucz. I notka. Okej. Co to było? O nie, bez jaj.
Co? Chyba żartujecie. To jest Cry of Fear? Ała! Kolejny? Nie. Zdechł, okej. Dużo mnie to kosztowało. Naprawdę dużo mnie to kosztowało. Niedobrze. Nie podoba mi się to. Otwarte. Trochę jak Cry of Fear, nie? Tylko z mniejszym nastawieniem na horror, a większym na łubu-dubu. Aczkolwiek ten element to tam był całkiem niezły. Sioj, dał amunicję. Albo nie. Super. No, muszę przepłynąć, okej. Albo wypłynąć. Bo szczur. Nice. Not bad at all. Byłem tu. Byłem, widziałem. W swojej nieogarniętości zauważyłem przypadkiem, że pod Q mam kopniaka. I go nie wykorzystałem ani razu. Tutaj zdaje się, minąłem déjà vu. Czyż nie? O, przemóż do starego klucza. No i proszę. Level ukończony. Wszyscy zabici, sekrety 4 na 11. Not bad. Not bad at all. Pierwsza rzecz, którą muszę teraz zrobić, koniecznie, to sprzedać komuś kopa. Przepraszam, ja to tylko przelotem. Dziobry, dziobry, dziobry. Skopa go. Skopa go. Skopa go. Nie trafiłem ani razu. O kurde, ci miał tarczę. Mogę robić speedrun. Dobra, niedobrze. O kurde, umieram. Nie!
Umrę. <laughs> Tak jest. Wiedziałem, że się tak skończy. <laughs> O kurde, było wesoło. Moi drodzy, zrobiliśmy sobie jeden etap. O kurde, ale jeden naprawdę zarąbisty etap CULTIC. I no cóż, gierka jest miodna naprawdę. Z zarąbistym retro shooterem z elementami horroru i mam nadzieję, że bawiliście się dobrze oglądając ją. Tym bardziej mam nadzieję, że będziecie się bawili dobrze grając z nią, jako że mam dla was kluczyk oczywiście do oddania. Zachęcam do wzięcia udziału w konkursie. Kciuk w górę i ulubiona stara gra, FPS w komentarzach, moi drodzy. Pamiętajcie proszę o kciuku w górę, żeby wspierać kanał i ten odcinek. Pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku, dzięki czemu żaden film was nie ominie ode mnie. W tym odcinku to tyle.
Mam nadzieję, że się Wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o 16 i 19. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.